Cześć, witajcie. Poruszymy dzisiaj dość kontrowersyjny temat, mianowicie napowietrzanie, czy to jest hit, czy kit akwarystyki. Dlaczego powiedziałem, że to będzie kontrowersyjny temat? Ponieważ jak doskonale wiecie, aby naszym rybom żyło się dobrze, no jest potrzebne kilka efektów, mianowicie bardzo dobra filtracja wody, ogrzewanie tej wody, dbanie o parametry i między innymi właśnie też napowietrzanie tej wody. Ciężki temat, ponieważ w zależności jaki zbiornik, co tam pływa, no to są innego rodzaju wymagania. Jedne ryby lubią wodę, która będzie dość szybko cyrkulująca i lubią wodę, która będzie dość dobrze napowietrzona. Inne ryby wolą, na przykład tak jak paletki, wolą wodę, która będzie raczej o mniejszym nurcie wody, ale tutaj pojawia się znowu takie jedno zagadnienie, mianowicie temperatura wody. Czym jest temperatura wody wyższa, tym rozpuszczalność tlenu w wodzie jest niższa i trzeba to jakoś dobrze napowietrzyć. A więc tak, jak wiecie lub ci, którzy może nie wiecie, napowietrzanie wody w naturze odbywa się przez ruch tafli, czyli jeżeli woda płynie, no to wiadomo, grawitacyjnie z wyższych regionów do niższych, ona jak po prostu płynie, cyrkuluje, mieszając się, samoistnie się natlenia. W jeziorach lub w jakichś zbiornikach zamkniętych ona się natlenia przez falowanie, prawda? Czyli też jest ruch wody, mianowicie chodzi o to, aby była ta różnica, jaka różnica, co ja mówię, aby była wymiana gazowa. I w akwarium możemy napowietrzać na kilka sposobów. Możemy napowietrzać przez ruch tafli wody, czyli skierujemy wyloty filtra typowo na taflę wody, aby ją ruszał, aby po prostu nie było tych bąbelków, tak jak załóżmy tutaj u mnie. Możemy napowietrzać właśnie na przykład przez filtry, które mają razem taką możliwość, że możemy podłączyć sobie wężyk i tak jak na przykład tutaj z lewego rogu czy z prawego dają po prostu te bąbelki, ale o tym zaraz. I możemy napowietrzać także przez użycie napowietrzaczy, czyli tych popularnych brzęczyków, które po prostu wtłaczają nam tlen przez kamień napowietrzający i on Po prostu idąc sobie do góry, wiadomo, ten tlen rusza nam taflą wody. I tutaj są plusy i minusy, ponieważ wszelkiego rodzaju te bąbelki nie wyglądają estetycznie. Sam nawet tego nienawidzę, ale dlaczego używam, to za chwilę Wam powiem. Samo też danie tych bąbelków nie sprawi, że ten tlen będzie się nie wiadomo jak rozpuszczał, ponieważ rozpuszczanie tlenu w wodzie trzeba byłoby zrobić po prostu przez pewnego rodzaju dyfuzory, które ten tlen by nam w wodzie rozpuściły, a ten tlen, który jest pobrany z nadpowierzchni wody i wtłoczony pod ciśnieniem przez tą rurkę i wylot filtra, on po prostu jest w wodzie zbyt krótko i nie rozpuści się nam tej wodzie, a na pewno nie aż tak duża jego ilość, jakby nam się wydawało. Dlatego tutaj głównie chodzi o to, aby te bąbelki wprawiały w ruch taflę wody i ona się wtedy samoistnie, właśnie samoistnie natlenia. Jeżeli już jesteśmy przy bąbelkach i przy ruchu tafli wody, na pewno każdy z Was widział takie zjawisko jak pojawienie się filmu bakteryjnego lub tak zwanego filmu powierzchniowego właśnie na tafli wody. Wygląda to czasami jak taki jakby rozlany olej, czy po prostu jak tak, aż się tworzy taki dosłownie kożuch. Jest to właśnie białko, które się osadza na powierzchni tafli wody i gdy tafla wody jest po prostu w zbyt małym ruchu, ono bardzo utrudnia wymianę gazową i tego w żadnym akwarium nie powinno być, dlatego używamy wszelkiego rodzaju na przykład skimmerów, które nam właśnie ten nalot bakteryjny ściągają, czy wystarczą duży ruch tafli wody, tak jak na przykład u mnie widzicie, że zarówno filtr, już brakło mi słowa, filtr kubełkowy jest skierowany wylotem do góry, dlatego on tą taflą wody rusza. Przy okazji te bąbelki też ruszają taflą wody i największą robotę robi ten filtr kasetowy, gdzie jest po prostu wylot z pompy ponad taflą wody i ono sobie bezpośrednio opada. I to ma taką zaletę, że od razu nam wodę napowietrza, cyrkuluje i pozbywamy się tego nalotu bakteryjnego, czyli mamy bardzo dobrą wymianę gazową, a o to tutaj chodzi. To może teraz, dlaczego ja tak używam tych wszelkiego rodzaju napowietrzaczy, ponieważ mam tutaj trzy napowietrzacze, dwa sobie działają tutaj w lewym boku plus z filterka i trzeci jest w beczce, w której zbieram sobie osmozę. Tam jest podłączony kamień napowietrzający, aby po prostu ta woda nie była natleniona, ale żeby ona nie stała, tylko była po prostu w obiegu, zanim po prostu się nazbiera.
No, żeby ta woda była po prostu jak najdłużej świeża. Ja osobiście jestem przeciwnikiem tych bąbelków, uważam, że to tak naprawdę <clears throat> w normalnym akwarium nic nie daje, tylko zaraz Wam opowiem, w jakim akwarium. Że to mało co daje jest, znaczy powiem tak, zaszkodzić to na pewno nie zaszkodzi, ponieważ no, dodatkowo jakąś tam wodę na pewno wzbogaci w ten tlen, tylko wygląda mega nieestetycznie, także jak chcemy sobie zrobić piękne akwaria, załóżmy biotopowe czy coś, no to po prostu tego bym nie używał, no bo w naturze no raczej nie występują takie bąbelki, szczególnie w takiej postaci. I tutaj pojawia się problem, jeżeli mamy, załóżmy małe akwarium, jakieś tak 30-40 litrów i jeżeli użyjemy takiego filterka, bardzo duża część akwarystów ma tak, że wybiera filtr o wiele za mały, także nie jest nam w stanie ten filtr napędzić cyrkulacji, szczególnie <clears throat> jeżeli to są jakieś takie małe chińskie filtry i lepiej wtedy sobie już rzeczywiście załączmy te bąbelki, które nam dodatkowo wodę, po prostu taflę wody będą ruszać i to na pewno pomoże. W większych zbiornikach, tak jak ja mam na przykład tutaj z paletkami, używam tego napowietrzania tylko dlatego, że zepsuł mi się mój cyrkulator, mój falownik i cyrkulację wody muszę napędzać wszelkimi rodzajami filtrów, jakie tutaj mam. Do czasu, aż sobie nie kupię nowego falownika. Na razie no mam inne wydatki, nie będę wydawał 3-400 na falownik, jak po prostu mogę wydać <laughs> no, na przykład na naprawę auta, które mi się tam po prostu zepsuło. I słuchajcie, tylko dlatego używam właśnie tutaj tych filtrów i przy okazji jest podłączone to napowietrzanie, żeby raz była napędzona cyrkulacja wody, bo jak miałem załączony falownik, to on tylko napędzał cyrkulację, delikatnie wodę ruszał, ale wylot z filtra kubełkowego, jak i z kaseciaka był skierowany typowo na taflę wody. On nie miał zadania typowo cyrkulacyjnego, chociaż to wiadomo też w pewnym sensie spełniał, ale miał za zadanie tylko napowietrzać jak najbardziej wodę i ja wtedy nie używałem żadnych napowietrzaczy, chociaż teraz przez lato te dodatkowe napowietrzanie dawałem tylko dlatego, że było dość ciepło, czyli temperatura wody wiadomo wzrastała, była ta gorsza wymiana gazowa. Chociaż bez tego mógłbym się też na pewno obejść, ale głównie użyłem tego dlatego, że leczyłem tutaj ryby i podczas kuracji podnosiłem temperaturę do 35 stopni, a więc dodatkowe napowietrzanie było wprost wskazane, ponieważ to już jest bardzo duża temperatura wody jak na ryby i no po prostu takie napowietrzanie było bardzo, bardzo potrzebne.
No ale dobra, tak teraz gadam i wychodzi na to, że te bąbelki no to nie są takie złe. Oczywiście, no tak jak mówiłem, te bąbelki nie są złe, tylko musimy sobie tak naprawdę jak tego użyć, bo można tego użyć w celach dekoracyjnych, na przykład zrobić jakąś kurtynę i tak dalej. Jak się komuś podoba, ok, no wiadomo, że to na pewno nam rybom nie zaszkodzi. Jeżeli mamy możliwość ustawienia filtra albo założenia jeszcze skimmera czy coś, no to po prostu ja bym zrezygnował z tych bąbelków, ponieważ to jakoś tam mega naturalnie nie wygląda, a tak naprawdę nie da nam nie wiadomo jak dużego napowietrzania. Jeżeli ryby leczymy, jeżeli jest bardzo gorąco i chcemy sobie wspomóc na przykład w okresie letnim, tak jak ja robiłem, na przykład jak miałem tanganikę, no to wtedy rzeczywiście napowietrzacz chodził, ponieważ było dość ciepło, jednak wolałem w razie czego mieć to takie zabezpieczenie. Dwa, napowietrzanie przy paletkach będzie mi chodziło, ponieważ gdyby, załóżmy, brakuje mi prądu, to zawsze ta dodatkowa ilość ruszanej tafli wody będzie dodatkowo troszeczkę napowietrzona woda. Jest też taki jeden też z aspektów, mianowicie no, jak brak prądu, o którym wspomniałem, wtedy wody brakuje, także ryby mają przyduchę. I to jest naprawdę problem, bo można stracić niekiedy nawet całą obsadę, a no jak nie, ktoś ma drogie ryby, czy nawet tak jak ja tutaj paletki, czy coś, to stracenie tylu ryb to jest wywalenie. W moim przypadku około 2,5 tysiąca złotych w krzaki, czy tam w kibel, czego bym na pewno nie chciał. Warto jest się zaopatrzyć w takie urządzenie, w które ja też się za niedługo zaopatrzę, mianowicie brzęczyk, czy tam napowietrzacz na baterię. Koszt jest tam różny, taki myślę, że przyzwoite urządzenie kupimy w okolicach 5-6 dych. Działa to na tej zasadzie, że jest dwojakie. Albo wpinamy do prądu i jest tylko podłączony do tam, po prostu przez wężyk jak zwykły napowietrzacz, tam do kamienia napowietrzającego i on nam tych bąbelków nie daje, ale gdy braknie nam prądu, to on pomimo tego, że jest włączony do prądu, to zasilanie zasila tylko jego baterie, które są wbudowane i on tam w zależności od pojemności baterii tam kilka godzin może po prostu niewielką ilość tlenu, bo to nie są mocne urządzenia, ale niewielką ilość tych bąbelków wytworzyć. Tylko pamiętajcie, że przy takim zbiorniku oczywiście jeden to tak naprawdę nam nie zrobi dużej różnicy, ale jeżeli nie mamy prądu 5, 6, 7 godzin, co się czasami zdarza, czasami dłużej, czy nawet dzień, to lepsze jest takie napowietrzanie niż po prostu zerowy ruch. Także ja na pewno sobie kupię za dwa urządzenia. Poza tym, jeżeli jedziemy w dłuższą podróż, na przykład przewozimy ryby, jak niektórzy w wiaderku, Warto jest zrobić po prostu sobie małą dziurkę, tak żeby tylko przeszedł wężyk, kamień napowietrzający i włączamy po prostu ten brzęczek, on nie ma dużej mocy i przy okazji jest po prostu woda w wiaderku natleniana i mamy po prostu spokój, że ryby nam się nie przyduszą, chociaż wiadomo, że zawsze na dłuższą podróż nabijamy tlenem, ale jeżeli nie mamy możliwości nabicia tlenem, bo na przykład, nie wiem, jedziemy sobie z wakacji, patrzymy, o, w okolicy jest jakaś na przykład fajna oferta na ryby, załóżmy na paletki, możemy sobie podjechać, kupić i po prostu ten gościu na przykład, który nam sprzedaje, dał nam ryby we wiaderku. No jest problem, ponieważ no może być tak, że po prostu tych ryb nie dowieziemy i jest wtedy po prostu zawsze opcja włożenia sobie tego wężyka, włączenia napowietrzacza i on nam zawsze te ryby jakoś podtrzyma. To teraz tak podsumowując, uważam, że napowietrzanie, jeżeli tego użyjemy jako naprawdę mądrze, czyli w stanach takich nagłych, w podróży czy coś, oczywiście jest to spoko, powiem tak, napowietrzacz zawsze można użyć, bo to rybom nie zaszkodzi, tylko ewentualnie psuje wizualnie, chociaż czasami można zrobić fajne z tego efekty. Na pewno nie zaszkodzi. Napowietrzacz lepiej jest mieć niż nie mieć. Nawet jak mamy na przykład chorą rybę, przekładamy ją na mniejsze akwarium, zawsze lepiej jest dać sobie filterek gąbkowy, który nie ma dużej mocy, że tak powiem, przerobu, on nie będzie nam mocno cyrkulował i niech ta ryba ma spokój i po prostu ma dużą czasami powierzchnię filtracji biologicznej, niż po prostu gdyby miał włożyć nawet taki pad mini i dać dużą gąbkę, to no jednak i tak będzie ten przemiał wody większy, a czasami przy mega pobitych rybach czy chorych jest to niezalecane. Także powiem Wam szczerze, jeżeli nie robimy nie wiadomo jakich wynalazków, to jest to fajne, aczkolwiek jest to, tak jak już mówiłem, kwestia gustu. No ja naprawdę tego nie lubię, jest spora część akwarystów, którzy tego też nie uznają, ale uważam, że napowietrzacz każdy akwarysta powinien mieć. Ja też mam 3 napowietrzacze i się tego nie wstydzę, ponieważ wolę je mieć w razie czego, niż żeby miał ich nie mieć. A tak jak mówię, no teraz mi się przydają, bo do czasu, kiedy nie kupię sobie nowego falownika, no to bez tego lepiej niech po prostu coś tą wodę dodatkowo rusza, a szczególnie teraz, że jest dość ciepłe lato, ta wymiana gazowa jest o wiele mniejsza, jeszcze szczególnie jak falownik jest zepsuty, niech sobie siedzą, kupię falownik, nie będzie problemu, prawdopodobnie napowietrzanie sobie odłączę i tyle będzie z jego korzystania, będzie sobie siedziało w razie czego gdzieś tam w zapasie. Dobra, to żeby nie przedłużając, mam nadzieję, że Wam wszystko tam jakoś sensownie opowiedziałem. Jakbym czegoś nie dopowiedział czy coś, to po prostu napiszcie w komentarzach, to najwyżej dogram jakiś filmik. Trzymajcie się, cześć.